Cześć, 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 witam Was, tutaj Frodo. Witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Excalibur. Niestety mam, słuchajcie, złą wiadomość, znaczy, <laughs> znaczy czy ja wiem, czy złą. Chodzi o to, że ja już ten etap raz sobie nagrałem. Nagrałem i po przerobieniu niestety okazało się, że mi się to nie nagrało, tak jakbym chciał, z jakimś tam błędem, więc muszę zagrać to jeszcze raz. Um, No niestety. Mniej więcej wiem, jak to już prze- przejść, więc nie będzie na ślepo. To tylko, tylko taka zło, zła wiadomość. Mamy tutaj takie podesty. Z każdej strony są różne kolory. I tam po tamtej stronie też są dwa. Musimy po prostu zdobyć takie cztery kule. W każdych tych przejściach jest jedna kula. Z tego co wiem, znaczy co wcześniej, wcześniej o tym nawet wspomniałem przy pierwszym podejściu, że to jest taki najtrudniejszy etap, bo jest to przedostatni etap, słuchajcie, jeśli chodzi o naszą zabawę z Excaliburem, którego w sumie mamy, bo w poprzednim odcinku zdobyliśmy go. Nie jest on może jakiś mocniejszy. Mi się wydaje, że jest taki sam. Najpierw musimy zebrać wszystkie składniki, to pamiętam. Nie będzie to może to takie proste, ale najgorzej dlatego, że tutaj jest dużo walki. Szkoda, że mi się to nie nagrało, bo pokazałbym wam fajną, fajny moment, w którym tak naprawdę już nie miałem życia. E, o, widzicie, tu trzeba to zabrać, no ale nie w tej chwili. Musimy najpierw... I tutaj wychodzi jakiś taki potworek i też trzeba będzie go pokonać. Aż cztery takie potworki, słuchajcie. Mm. Dobra, najpierw to zbieramy. Coś mówiłem, ale coś mi wyleciało z głowy. Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Dzisiaj ja nie kontaktuję coś. Dobra, najpierw zbieramy te składniki. O, tą matę. Tą matę, ona jest nam bardzo potrzebna. Wolę jednak pokazać wam... E, miałem jakiś klucz? Nie. To klucze będzie. Bardzo dużo tych kluczyków będziemy zbierać. Dobra, to teraz idę na drugą stronę.
Kurde, ale mnie złoił. Ja potrzebuję życia, bo... No, ciężko. Padnij już. Ach, cholera. Um, chyba cię pogięło. Niestety wszystkich trzeba pokonać, bo, bo sobie później nie poradzimy. Dobra, najpierw może tu. Pozbieram te wszystkie rzeczy, te runy, bo tutaj w sumie runy się zbiera. I teraz tu mamy dwa przejścia. Aha, to jedno zamknięte. I tutaj mamy kolejnego gościa. Dobra, i co tutaj mamy? Klucz. Mhm. Ale to nie jest ten klucz właśnie do tych drzwi, tylko tam jakichś innych. Bo ja już to sprawdzałem. To nie jest do tych. Nie, to nie jest do tych. To by było zbyt proste. Mm. Dobra, czyli tą stronę mamy już zrobioną. Przejdźmy może teraz w tą. Będzie tutaj trochę życia, ale to naprawdę na wagę złota. Pff. Szkoda, że straciłem tak dużo. Niepotrzebnie. I tutaj sprawdźmy ten klucz, bo nie jestem pewny. Dobra, ten akurat jest ok. Mamy dwóch kolesi właśnie i nie wiem, czy mi to wyjdzie. Najgorzej, że życia nie mam, nie? Pff, jeszcze mnie dziabnął. Tutaj chyba jest życie. Nie, to jest e, magia, którą potrzebujemy do... Tak. Do zlikwidowania pewnej zagadki takiej. E, no ale w tej chwili jeszcze nie możemy tego nic zrobić tutaj. Dobra, tutaj są rzeczy, a mianowicie kolejny klucz, bo po co? Mam strasznie mało życia, jeśli tutaj coś nie znajdę zaraz, to, to będzie... Ja mówię wam, tamten, tamto moje pierwsze podejście to było no na resztkach, na resztkach normalnie. No właśnie. Ech, zapomniałem o tym. Tam trzeba dać właśnie tą matę, żeby mnie nie zabiło, więc spróbuję jeszcze raz. Może uda mi się zaoszczędzić trochę życia.
Okej, jestem z powrotem. Pomalutku. To nie było tu jeszcze. E, tutaj to było, tak? Tu trzeba dać tą matę, wiecie? Dobra, jeszcze sprawdźmy też te rejony. Fuck. Spadam. Zabieram tylko rzeczy. Nie będę, słuchajcie, z nimi walczył. Zabieram runę. Mam jabłuszko, ale jabłuszko to strasznie mało jest. On tu idzie, nie? Nic tu więcej nie ma. Jezu, on mnie teraz nie puści. Dobra. Mhm. Ach, zmarnowałem to. Zapominam się też bronić, nie? Bo tak powinienem w sumie to robić. Nic tu więcej nie ma. Um, I tutaj też nic nie ma, dobra. To by było na tyle. E, tu się pozbyłem. Niektórych się nie pozbyłem, wiecie? To jeszcze z drugiej strony nas nie było. Tego mogę się pozbyć, bo on w sumie jest spoko, przynajmniej nie strzela. Dobra. I tutaj mamy dwóch. W ostatniej chwili udało mi się. Dobra, co my tutaj mamy? Tu jeszcze nas nie było. Kolejny klucz. To są klucze do tamtych pomieszczeń, które w sumie ominęliśmy, a jeszcze tutaj coś jest. Aha, dobra. Teraz chyba już mamy składniki, żeby e, tą magię użyć. Dobra, to się przyda. I czy coś tu jeszcze więcej było? Chyba już nie. Teraz tu. Już nie pamiętam, który to klucz. E, tutaj na pewno pasował któryś. Chyba to może ten drugi. Może ten. Dobra, ten. Kolejne właśnie takie pomieszczenie, gdzie jest ta kula. Można go ominąć, wcale nie musimy z nim walczyć. Mamy kluczyk. Kolejny oczywiście. Po prostu przesadzili trochę z tymi kluczami. A tutaj też coś mamy, ale to zaraz.
Mamy życie. Bardzo dobrze, bo, bo je potrzebuję. Pamiętam, że jeszcze jedno było i to było ostatnie życie, które można było zdobyć. I tu książki przestawiałem. Jedną i drugą. I można było... Też była fajna... Tu się... O, przejście zrobiło. Fajna zagadka. W sensie... E, tak, żeby zabrać tą księgę, to musimy, słuchajcie, tutaj przestawić te mm, posągi. One strzelają. Strzelają w momencie, kiedy podejdziemy do księgi. Na przykład tak o, przestawić je po prostu, żeby nie strzelały w stronę księgi. Dobra, może być. I te dwa też. Chyba najwięcej razy w tym etapie, słuchajcie, z-, słuchajcie, zginąłem. O, widzicie, teraz... O tak, teraz mogę to zabrać. A tutaj jest ten. To tutaj muszę przebiec, o tak, dobrze. Teraz wiecie co? No jeszcze mam dwa klucze, więc jeszcze muszę się udać w pewne miejsca, żeby je użyć. Tutaj chyba było wszystko. Wejdę do tej głównej. Teraz tak, tutaj sprawdzę, gdzie ja mogę jeszcze, gdzie, gdzie jeszcze jakieś drzwi były zamknięte. Tutaj były, to jest na tej ścianie, czyli tu. Dobra, tego omijamy, zostawmy to w cholerę. Aha, a tych muszę zabić niestety. Tak, muszę ich zabić, ja sobie ich zostawiłem. Dobra, źle zrobiłem, że zostawiłem, no ale dobra. Już pomijając to. Nie wiem, czy to ten klucz? Dobra, ten. Tak, to jest, słuchajcie, ta zagadka. Żeby to zabrać, nie mogę tego zabrać. To jest taki wężyk, tak? To jest jakiś tak, taki, taki e, medalion z wężem. To muszę tak, powyłączać muszę tutaj o te, żeby przestała kapać. Tu nie ma wody. Tu też nie ma wody. I teraz tak, tutaj, tu jest, ale tu mogę jeszcze wyłączyć. Tak, i z...
Tamte nie działają już, tak? Bo chodzi o to, żeby walnąć teraz tą fontannę. O, naszą magią. No i teraz można zabrać księgę. Super. To mamy to. Jabłko mogę zjeść. Czyli, słuchajcie, zostało nam jeszcze jeden klucz, tak? Mamy jeszcze jeden klucz? Mamy jeszcze jeden klucz. Jest jedno jeszcze przejście gdzieś. O, nie wiem, czy dobrze idę. Źle. Czekajcie, bo tego nie zabrałem z tego wszystkiego. O Jezu, widzicie? Już pominąłem. Eee... Spadaj, kurde! Już nieważne. Mm, jeszcze jedne drzwi. Tylko gdzie? Um, cholera. Nie widzę. Te na wprost... A, tutaj, dobra. Czyli e, na wprost. Sam się dziwię, że jak ja w ogóle odczytuję tą mapę, nie wiem w ogóle o co chodzi. Ale na szczęście tu wszystkich pozabijałem i tutaj są te drzwi. To są te chyba. Nie, nie te. No to te. O, te. I to jest ostatni nasz klucz. Zanim też będzie coś. Tak, to jest ten kolejny ten. Dobra. On też ożyje, to pamiętam. Spieprzaj. I tutaj jeszcze muszę iść do tego gościa. Tu jest taki więzienie w ogóle. Najpierw zabiorę szczura. Tak, i on tutaj ze mną zagada.
A visitor! I hope you brought some food. Oh, I'm so hungry I could eat a scabby horse. But I'll settle for that rat in the corner. And if you get me the rat, you can have my treasured ball of clay. I've been rolling this clay since I was put in here about five, no six, oh, ages ago.
Dobra, trzeba dać mu szczura, żeby dał nam artefakt.
Thanks for the rat. This'll fill me up.
Fu.
Mmm. Got any salt?
Fu. Dobra. Nie, nie, nie. Chodziło mi bardziej o zjedzenie kurki. I to jest, słuchajcie, ostatnie chyba życie. Nie, chociaż wydawało mi się, że jeszcze gdzieś było jabłuszko, ale chyba się mylę, bo nigdzie nie ma tutaj już nic różowego. Dobra, tu muszę uciec, jakoś spróbować uciec. Dobra, dobrze. I teraz tak, muszę tutaj dać te runy. Um, I tu będzie walka, słuchajcie. Dobra, to na pewno ta góra, bo już widać, że jest symbol tej góry. I tu znika, widzicie, te półksiężyce znikają. A tutaj muszę dać a tą kulę chyba, tak, tą kulę. Mhm. Dobra, i tu będziemy teraz walczyć.
Tak, dzięki temu będziemy mogli zabrać ten, ten artefakt. Tylko nie wiem czemu, słuchajcie, właśnie w poprzednim odcinku też tak miałem. Kamera mi się zmienia i, i teraz e, wiem, że jest jakiś przycisk, który jest odpowiedzialny za to. E, ja tu popróbuję, słuchajcie, bo ja nie chcę tak kamery. Ona się sama przestawia. Um, to jest to. O, dobra. E, F dwa jak coś, jakbyście chcieli. E, nie wiem, czy tu? Tak, tu. Dobra, mamy pierwszy artefakt. Bardzo dobrze. Czy ja dobrze idę? Chyba tak. To jest ten, ten? Nie, już zabiłem go. Czyli możemy iść teraz na drugą stronę. Tego zostawiłem, muszę pamiętać o nim. Tak, i teraz tu będziemy walczyć z kolejnym... Nie tutaj. Z kolejnym jakby... W sumie to chyba są jakieś żywioły, tak mi się wydaje. Tam była ziemia. Tu chyba będzie jakaś woda, albo co? Mm, fale. Mamy runę, gdzie jest fala. No ten poprzedni odcinek y, dłużej, znaczy poprzedni odcinek, ten co mi się nie udało, to długo mi to zajęło, bo musiałem tutaj dojść do tego, jak to wszystko tutaj... A, oj. E, continue. Tutaj trzeba dać tego węża. Jak do tego dojść, żeby to wszystko tutaj dać, te rzeczy. O, właśnie, ten chyba był najtrudniejszy. O, matko bosko. Chyba będzie tak samo jak w tej mojej pierwszej próbie, że miałem normalnie kapkę życia, słuchajcie. O nie! Jezus, źle, źle wlazłem, nie tu gdzie trzeba. Tu. Uwaga, bo tutaj też jest ten szkieletor. Teraz mnie on jeszcze dziabnie i będzie. Spadaj. Dobra, to mamy tą jedną i drugą stroną zaliczoną. Teraz jeszcze z tej strony mamy. Ojeju, ale by się przydało coś, jakieś życie, chociaż nawet jabłuszko by dali. Dobra, i tutaj kolejny. Kolejny żywioł, to będzie ogień chyba. To jest tak, to jest runa. Dobra, i teraz jeszcze dajemy tu. Tu dajemy, słuchajcie, książkę.
E, tylko ja w tej mojej pierwszej próbie, słuchajcie, nie sterowałem, jak była ta kamera tak dziwnie. No, to było jeszcze trudniejsze. Bo nie wiedziałem, że można przez, poprzez F dwa to wszystko sobie ładnie przestawić. Żeby ta kamera znowu ustawiła się z tyłu za pleckami. No ale dobra. Została nam ostatnia runa, znaczy w sensie ostatnie te, nie wiem co to jest, te kule zdobycia. I tu będzie taka kobieta, to chyba żywioł będzie wody. Bo tutaj trzeba dać tą chmurkę, a z drugiej strony trzeba dać takiego kogutka. O, jakiegoś, nie wiem, ja to tak nazwałem sobie. Szkoda, że te kobiety tutaj strasznie mają taki odgłos właśnie jak chłopy. Nie powinno tak być, no ale dobra. Zabieramy ostatnią kulkę. Tak. Czy ja wspominałem, że jest to przedostatni etap? Tak. Ach, Boże, co ja zrobiłem? Najgorsze, co mogłem zrobić. Ach, nie pytajcie mnie w ogóle o nic, nic, o nic. Muszę się uspokoić. Okej, <laughs> jestem z powrotem. Słuchajcie, już do perfekcji, już na pamięć znam tą, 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 tą lokację. No rzeczywiście wyczytałem, że jest najtrudniejsza ze wszystkich, wcale się nie dziwię. I nawet, patrzcie, udało mi się ładnie przeoszczędzić, jeśli chodzi o życie. Także nawet jakoś mi to ładniej poszło. No ale to gram już chyba czwarty raz ten etap. I teraz to, czekajcie, bo ja nie wiem, czy te, to są te drzwi? Nie, to są te. Już tutaj nawet sobie te trupy zostawiłem. Tutaj też. Dlatego może udało mi się tak przeoszczędzić, jeśli chodzi o życie. I teraz zobaczcie, tutaj mamy te podesty i musimy po prostu tutaj te nasze kulki umieścić. A tu chyba zielona. Fajny odgłos, taki szklany. Szklany odgłos. Tutaj żółtą. I ostatnia tam.
No. Teraz otworzyło się to przejście. Nie wiem, czy to jest to? Nie, tutaj stąd zaczynaliśmy. Czyli tam. I kończymy, słuchajcie, etap. To jest następny. Nie wiem, czemu nie było. Może dlatego, że już zaliczyliśmy to, nie było tego przerywniku takiego. Następny level to jest chyba Projekt Eden, tak się nazywa. I to jest, słuchajcie, ostatni etap. Zostawimy sobie go na następny odcinek. Będzie krótszy z tego, co wiem, bo tam jest, będzie tylko walka z bossem. Nie wiem, na czym jeszcze będzie polegała, o co tu będzie chodzić. Zobaczymy. W każdym razie ja wam za dzisiaj dziękuję. Ja już mam dość. Za dużo razy przechodziłem ten etap. Niestety ta gra ma w to w sobie, że nie można zapisywać. Trzeba wszystko zaczynać od początku. To jest najgorsze. I ja wam dziękuję i do następnego. Trzymajcie się, cześć.